Witam serdecznie. Dziś partia dwóch, chciałbym dać partię trzech, nawet czterech mistrzów świata naraz. Pracuję nad tym, póki co udaje mi się dać partię, który gra dwóch mistrzów świata. Białymi Tygrys Petrosjan, syn Wartana, czarnymi Michał Botwinnik, syn Mojżesza. <clears throat> Partia grana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Petrosjan dopiero, dopiero zaczynał, a Botwinnik był już mistrzem świata. I tu proszę bardzo, poskoczek C trzy. Botwinnik w te, tamtymi czasy ćwiczył obronę Nimcowicza, ale to były takie czasy. Petrosjan niechętnie grał obronę Nimcowicza, czy wcześniej, czy później przechodził w obronę hetmańsko-indyjską. Niespodziewanie Botwinnik gra gambit. No niespodziewanie. A teraz szykuje się do systemu Botwinnika albo do systemu merańskiego. <clears throat> Po E trzy grałby obronę merańską, którą wymyślił Akiba Rubinstein, pogoniec G pięć. Prawdopodobnie grałby Botwinnika, który prawdopodobnie wymyślił Akiba Rubinstein. Tu się gra tak, że trzeba zobaczyć. I tu się nie odbija. Tak to się jakoś ta gra, na goniec H sześć, nawet H cztery. Petrosjan zbił. Tu są dwie możliwości. Można przejść do struktury karlsbadzkiej. Ale Botwinnik gra symetryczną. Potem to będzie ćwiczył czarnymi w meczu z Talem. Tak dla niepoznaki. Trochę problem jest z tym gońcem, ale poskoczek H pięć. Problem jest z gońcem biały, hetman B sześć. A trzy, H sześć. Polowanie na gońca się skończyło. I Botwinnik wygrał tak zwaną parę gońców, znaczy ma dwa gońce, a biały ma jednego.
Z kolei Petrosjan ma dwa konisie, a czarny jednego. Koniś był ulubioną figurą Pietrosjana, a goniec w szczególności białopolowy Roberta Fischera. Fischer też chyba był mistrzem świata jakoś tak. Krótko. A i chyba był pierwszym mistrzem, który nie stracił swojego tytułu w meczach. Hetman D osiem. Alisa Galamowa grała A sześć. To, co Alisa Alamowa grała, to było czołowe szachistki Rosji zawsze, a przedtem Związku Radzieckiego miały najlepsze przygotowanie debiutowe. Można w ciemno powtarzać debiuty. No chyba że to gra Wala Gunina, bo podobno Wala Gunina potrafi poplątać wszystkie warianty debiutowe, ale nic konkretnego nie słyszałem, to tylko słyszałem, że jej się plącze. Goniec D siedem. Póki co widzimy, Botwinnik kończy rozwój. Biały boi się zrobić krótką roszadę, bo to wieża stoi na linii H i skoczek B pięć taki naskok. Najlepsze pole dla króla. Na czarnym go nie zaatakują. Poskoczek F trzy. Pozycja byłaby koło równej, tak króle vis-a-vis stoją. A poskoczek F jeden czarny dostaje małą przewagę. Proszę. Fiksuje skrzydło, ogranicza gońca. Kolejne niedokładne posunięcie. E pięć. Tak, nie boi się izolaczka, ponieważ chce rozgrzać gońca, żeby goniec tu strzelał rozgrzany do czerwoności. Bicie, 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 bicie. No i po, po słabym pionku powstało na D cztery. Botwinnik zobaczył szachusia, dał go i wziął piona. Wydaje się, że już jest po wszystkim, ale nie. Petrosjan wpada na siódemkę.
Napada na hetmana. I Petrosjan odbija piona. Materialnie jest równo, ale teraz widzimy, że czarnopolowy goniec hula, białopolowy też nieźle strzela. Także, a koniś nie ma punktów oparcia w centrum. I teraz należało od razu stawiać wieżę na D osiem. Ręka drgnęła, wieża H sześć. Tu dodatkowo broni, chyba nie chce iść pionkiem A. Goniec B pięć, goniec C sześć. No król się schowa na G siedem, to widać. F cztery. Kombinujemy jak Botwinnik. Jak aktualny mistrz świata w tym czasie Michał Botwinnik. Czas się skończył. Powinien grać znowu wieżą na D osiem. I na hetman C trzy, dziarskie H cztery. Tu wzmocni centrum. Ale bił w przelocie. Jeszcze raz, pion przeskakuje, to my go możemy w przelocie. Widocznie dawno Botwinnik nie praktykował bicia w przelocie, znudziło mu się, więc z przyjemnością je wykonał. I wszedł wieżą na linię otwartą. I teraz następuje mała burza. Hetman C. Pan szachuś. Kombinujemy jak Botwinnik. Czym bierzemy wieżę? Królem czy gońcem? Ja się rozciągam. Państwo udają, że myślą, ja się rozciągam. I wspólnymi siłami dochodzimy do finału. No nie można królem, bo konik, a nie można gońcem, bo goniec przestanie kontrolować pole D siedem i kuniś zrobi szach szach. Odszedł, po prostu odszedł. Być może Petrosjan nadzieję pokładał tu w ofierze wieży. Wycofał się na F trzy i jeszcze raz kombinujemy jak Botwinnik.
No tak, Botwinnik widział szacha, dał szacha i przedostatni raz kombinujemy jak Michał Botwinnik. Widać, że goniec tak letko tu, o. Tak goniec letko, o. Goniec tu letko, o, czas leci. Czas doleciał i poleciał. I przyleciał. Szachutka. Szachutka. Nie może tu, bo dostanie takiego szachutka. Poszedł tam i od teraz naprawdę ostatni raz kombinujemy jak Botwinnik. No, zagrał hetman D dwa. Ten się poddał. Spróbujmy zastanowić, czemu się poddał. No, grozi szachmat. Tego nie ma, bo tu. A jak wieżą? Czyli wieżą nie można. A spróbujmy gońcem, a jak gońcem? To co teraz? No, narzuca się hetman D cztery, czy coś jeszcze. Wieża C jeden też jest niezłe. Myślę, że wystarczy, że się słusznie poddał. Zobaczmy, jak to poszło. Parę eksperckich trików. Zobaczymy.
Takie mamy wczesne popołudnie eksperckie. Tu widzimy, o, a ten nie przyszedł gońcem na B cztery teraz. Przy pionku na D pięć już nie chciał. Natomiast tu pokazałem, jak białe unikają dwóch tasiemcowych. Petrosjan nie lubił tasiemcowych. On wolał takie robić ruchy spokojne. Tu gra dobrze. Tu się wdał w lekką bijatykę. Tam pion B dwa oczywiście jest zatruty. To wszyscy wiedzą. Hetman się łapie. To tu zaczął Petrosjan. Gdyby tu Petrosjan zagrał B cztery, byłoby dobrze. A on zaczął lekko cudaczyć i para gońców otwiera pozycję. Gońce lubią puste przekątne. Proszę sobie zapisać na osiemnastej stronie strategii. Gońce lubią otwarte przekątne. To otwieramy. No, do końca nie otworzyliśmy, ale pion D cztery wymaga obrony. I nie obronił się. I tam na F dwa jeszcze wisi. Nie wiem, czy to wszyscy widzą. Że tu jeszcze wisi. Więc dzielny Petrosjan wpadł na siódemkę. Mhm. Wziął pion, ale teraz wieża nieszczęśliwie stoi. Parę kuku może ją spotkać tu, tu, tu. I będzie musiała oddawać jakość, a wieża nie lubi oddawać jakości. I tu bicie w przelocie. Bicie w przelocie to wtedy dlatego jest, że pion przeskakuje przez pole bicia piona. Co on zrobi? On robi takie fru. On robi fru i przeskakuje przez to zielone. Więc ten go bije tak, jakby on poszedł w jednym ruchu. On go bije, jakby poszedł w jednym ruchu. Jeszcze raz. O! A teraz już jest ciężko, bo białe figury nie mają koordynacji, pozornie atakują, ale nie współpracują ze sobą. Już tutaj hetman przyjrzał się i tu, i tu.
Resurs kombinacyjny, ale nic nie dający. Siła rażenia czarnopolowego gońca olbrzymia, chociaż fizycznie, chociaż wydaje się, że on nie gra. On gra. On cały czas gra. I tu poddał. No i ja też go rozumiem, że poddał. I ja się poddam i skończę komentować.